Yeah, we're gonna do it all night. We're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life, the good life. Tonight, we're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life, the good life. Tonight, we're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life.
Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. But if I fall.
Witam Was kolejnego dnia, słuchajcie, ostatniego już naszego dnia tutaj. Więc jesteśmy już z tobołami, bo już trzeba było się wymeldować z hotelu. Jest godzina w pół do jedenastej. I co? I siedzimy na plaży. Usiedliśmy sobie tutaj przy murku, bo jest cień. Po prostu w cieniu, bo Łukasza wczoraj spaliło. Przez trzy godziny słońca. <laughs> No, ale spaliło. I co? I ja idę zaraz do wody, <laughs> idę moczyć stopy, ale słuchajcie, jest tak lodowata dzisiaj, że ja nie wiem, co tu się stało, ale jest po prostu lodówa, jak z kranu, taka najzimniejsza, jaką macie. Naprawdę, jest strasznie zimna. Ale coś tam jeszcze, wiecie, stopy trzeba pomoczyć. Także to tam panowie na skuterkach wodnych, tak? Skutery są wodne, no. No i tak, siedzimy. Mamy tu jeszcze do kanapek coś tam, to jeszcze jakieś kanapki będziemy później jeść, może picie jakieś kupiliśmy, wodę i tak o, ale dzisiaj jest taka parówa, że masakra, nie ma czym oddychać, w ogóle dzisiaj wiatru nie ma. Tak jak wczoraj mnie wywiało, jak nie wiem, to tak dzisiaj w ogóle nic się nie rusza. No i tak, słuchajcie, i nie wiem, jaki dzisiejszy ten vlog będzie, może... Pająk! Hmm, zabij. Dobra. <laughs> Może jakieś przebitki wam porobię, czy coś, podejrzewam, że będzie krótki, no bo w zasadzie nie mamy na dzisiaj planu. Mamy pociąg dopiero po piątej. dziesięć, dwadzieścia po, w pół do szóstej praktycznie.
siedemnasta dwadzieścia.
No. Pół do szóstej, także cały dzień i tak naprawdę nie mamy planu, no bo jesteśmy z tymi tobołami, wiecie, nie będziemy się już dzisiaj wyrywać. No, no.
Mem, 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 mem.
Nie będziemy się już dzisiaj wyrywać nie wiadomo ile kilometrów, wiecie, w głąb, ale pewnie pochodzimy, nie? Jak będzie odpływ, to sobie pochodzimy kawałeczek.
No, coś tam.
No, no bo też tak siedzieć cały dzień plackiem, no to przecież umrzemy z głodu. No, także tak, tak, o i jak coś się będzie działo, to wam, to wam pokażę. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Nie ma ani jednej chmurki. Po prostu takie słońce. Tak praży. Wszyscy porozbierani, ale w wodzie, ale ja się dziwię, bo naprawdę ta woda jest lodowata. Chyba że tutaj będzie trochę inna. Właśnie idziemy sprawdzić wodę tutaj. <laughs> O, nie, tu jest taka sama lodowa jak tam. No.
Jest lodówa. Aj, to jaka lodówa, słuchajcie, tutaj brudna ta woda jakaś z brzegu, nie wiem, tam była czystsza wczoraj. Może z tej strony, bo w sumie wczoraj byliśmy z tamtej, od mola, a dzisiaj przyszliśmy z tej, o tam na motorówkach. Zobaczcie, jaka jest pogoda, no jest przepięknie. Jest przepięknie. Aż jestem w szoku, ma padać tutaj niby o osiemnastej, ale ja nie wiem, jak tu wiatru nie ma, to jak to będzie padać. Chmur żadnych nie przywieje przecież.
I will get up again. I will get.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Zobaczcie, jaki odpływ. Dosłownie dziesięć minut temu Łukasz był tutaj w wodzie i nagrywałam wam. E, chyba nie wiem, czy pokazałam tą przebitkę, chyba tak. Dokładnie dziesięć minut temu e, moczył stopy przy brzegu i zobaczcie, już nie ma wody. Już trzeba tak daleko iść.
No wiem, dlatego nie stoimy, tylko łapię ją. Poza tym ja, ja muszę wejść w wodę, żeby nie nastawiać tych spieczonych stóp, bo
No co nie stójmy, no to idź. No to wchodź. Same problemy. Same problemy.
już jak zostawię tu sam, to się zgubisz, a tak daleko jest.
Tak, tak, zgubię się. Ale śmierdzi, tak jak wczoraj.
Nie wiem, no.
Słuchajcie, wczoraj śmierdziało takim właśnie krabem, tak jak plecak Łukasza po tych szczypcach, co wam mówiłam w ostatnim filmie.
Tak jak mój plecak aktualnie.
Wczorajszym dniu. <laughs> O, ej, jednak ciepła, co?
O.
Widzisz? Tam była taka lodowata wtedy, ale zobaczcie, no przecież odpływ jest kosmiczny już. Już w ogóle tutaj nie ma wody. O. Tu jeszcze są fale. Ale nie wiem. Idziemy, my idziemy sobie w tamtą stronę, tam jest wesołe miasteczko. Tak o, po prostu, żeby jeszcze, wiecie, pójść sobie kawałeczek wodą, żeby jeszcze skorzystać z tego, że ta woda jest.
Ja na ten... Ja na ten zamek dmuchany chcę.
Tutaj. <clears throat> No to dobrze, Łukasz sobie pozjeżdża.
Skaczę.
Poskacze, czy co tam coś. <laughs> Ja oczywiście żartuję. Dobra, kończę. <laughs> Kończę i spacerujemy jeszcze sobie wodą. Póki jest, tak jak mówię, póki jest. Zobacz, ile tu jest ludzi, matko Łukasz.
No, widzę właśnie.
Wczoraj tyle nie było, ale to jest jakaś wycieczka chyba. Co?
Nie.
Nie wiem.
Jedna rodzina.
Może, no.
<laughs>
Ja, ile dzieciaków, ile ludzi. Zobaczcie, wczoraj było pusto, a dzisiaj tak wam o pokażę. Nie wiem, czy widać, ale chyba widać. Tak robię na oko, bo nie widzę nic na y, telefonie. Dobra, o, karuzele wszystkie działają, jeżdżą ludzie. Dobra, idziemy. I przeszliśmy przez to dzieciakowo. No tragedia, wczoraj w ogóle nie było ludzi, a dzisiaj zobaczcie, nie wiem, jakiś taki wysyp tam się zrobił. Ale chyba faktycznie to jedna rodzina, typu wiecie, wujki, ciotki i wszystkie dzieci z rodziny. A tutaj e, jest to takie mini, mini, bardzo mini, wesołe miasteczko. Czyli jakiś tam ten diabelski młyn, u nas po polsku, karuzela ta, Jest krzesełkowa, jakaś rura się zjeżdża, ale ten diabelski młyn tak zapierdziela, słuchajcie.
Patrzcie, jak on zapierdziela.
No, my wczoraj się już przyglądaliśmy, jak tam dwie dziewczyny wsiadły, a mało tego, te wagoniki są tak niestabilne, że one leciały na plecy do tyłu, wiecie, się przechylały. Widziałam, że się bały.
To za szybko normalnie, powiem ci.
<laughs> Że one myślały, że to jest coś fajnego, a jednak trochę się zdygały, wiecie?
Jak wciąga, wciąga do ich do, do, do góry, to jest wolniej, ale patrz, jak spadają na dół, dosłownie.
No nie dziwię się, bo to faktycznie za szybko. Zobaczcie, no, jak spadają, to od razu plecami do tyłu, no. Zobaczcie, no nie ma wody. Dzisiaj to nas to wkurza, właśnie Łukasz mówi, że wkurzony jest, że, nie, że ten odpływ jest, no bo faktycznie, no chcielibyśmy, wiecie, sobie jeszcze pomoczyć dzisiaj stopy chociaż, a tu nie ma w czym, bo teraz ogólnie, o proszę, aktualnie idę po piachu. <laughs> Także to, o, tam są fajne fale, no to idziemy do fali. Tutaj podchodzimy pod takie, o, jakiś ten, musimy to obejść, tak? Nie, tu są same muszelki. Patrzcie, ile muszelek. O! Nie wiem, widać? Widać chyba. Zobaczcie, ile muszelek. Widać to? To, co wszystko białe, to są muszelki. I kamienie. Ja. Gdzie? Tam?
Tak, bo tutaj jest dużo niżej. Znikniesz w ten piasek, jak spróbujesz.
No dobrze by było dzisiaj, słuchajcie, się nie przewrócić, ani nie wywalić, ani nic nie zrobić, bo już musimy, tak jak jesteśmy ubrani, wracać do, do nas, do domu.
Pierwsze to...
Niestety. Powiem wam, że już, ja już miałam łzy, już był płaczek mały rano. Och, jak mówię, to chyba jeszcze będzie kolejny. No ale nic, no trudno. Tak przykro mi zawsze jest, jak opuszczam jakieś fajne miejsce, gdzie jesteśmy. Wiecie jak to. Wiecie jak to, na pewno wiecie, na pewno jest też parę płaczków wśród moich widzów.
Powiem ci, że tutaj te muszle są wszędzie.
<laughs> Takich jak ja. Jezu, no nie da się iść, właśnie ledwo idę.
Wchodzisz głębiej, to też to. A nie, tu nie ma już, chodź.
Ała, ała, ale są takie, oj, to jest głęboko, gdzie ty tam idziesz?
No, jest dużo głębiej. Fajnie, zobacz.
Ała, nie, no tu się nie da iść.
Chodź, tutaj nie ma już nic.
Ja tam dalej nie idę, bo jestem za, z telefonem. I z torbą. Chcesz, żebym się wywaliła?
To nic, nawet jak wpadnie w kałużę, to już będzie kaplica, więc...
No właśnie. No, ale dobra, o jest. O nie, tu jest dobrze, okej, faktycznie tu nie ma muszli.
Aha, wow.
Aha, <laughs> tu nie ma muszli, ała. Patrzcie, ile muszli, no po prostu wywa-, Aaaa! Po kolana! Wywaliło wszystko.
Jezus, to ja stanąłem, matko, jak kisiel, jak...
No. Ale fajnie, bo zobaczcie, tu przynajmniej są fale.
Obmywa mi spodnie, zobacz.
Możemy chwilę postać.
No mokre mam mokre, nie?
No, troszkę ci chlapło. Uhu, także cieszymy się wodą jeszcze przez jakieś pół godziny. A potem już tylko odpływ, słuchajcie, potem już sam odpływ. Uuu. Tak wam chociaż pokażę, bo powiecie, że była nad morzem i wody nie widzieli. <laughs> A my też nie widzieliśmy długo. My też dużo nie widzieliśmy tej wody. Ale rano była i wieczorami była. To fajne właśnie, że wieczorami była. To było fajne, bo wieczorami byśmy się nie zapuszczali tam, nie? Tak jak wczoraj. Uuu.
O, jedzie kolejka.
Za żadne skarby bym do tego nie wlazł.
Ale tak fajnie się tłucze, ja mi się podoba.
Przerażająca. Jak, jakby miała ze zaraz spaść z, z tych, z tych szyb, chyba przyniosła dziewczyna jedzenie dla osłów.
O, może, no bo osiołki już są na tym. Tam Łukasz wam nagrał przebitkę. O, o, idą akurat. To czekajcie, nagram wam też. O, zobaczcie, tutaj osiołki. Za trzy funty może się dziecko przejechać na osiołku. Co, słuchajcie, nie podoba mi się, już ostatnim razem mi się to nie podobało, bo te osły tutaj stoją od godziny dwadzieścia po jedenastej, przyszło o jedenastej. Od jedenastej tutaj stoją praktycznie do samego wieczora. Także no to nie jest fajne. No nie wiem, jakieś tam jedzenie chyba ta dziewczyna im przyniosła. E, ale no nie wiem, stoją tak na tym słońcu, kurde, wiecie, ani parasola, ani nic. Ale taka atrakcja. I przyszliśmy wodą i <laughs> słuchajcie, wody już nie ma, wody już nie ma. Więc usiedliśmy sobie tutaj pod tą promenadą, pod murkiem. Już wam pokażę, o tak, o, jakoś wam pokazuję na czuja. Zobaczcie, wody już całkowicie nie ma. Plaża jest. <laughs> Plaża została i tylko w zasadzie plaża. A my siedzimy, ja sobie tutaj chyba jednak zasłonię to ramię, zasłonę to ramię. A to sobie trzeba odsłonę, odsłonę, odsłonię. <laughs> Mam jakiś problem.
Jakie odsłonę, zasłonę.
<laughs>
Jakiemu to? <laughs>
Nie wiem, jakiś mam problem z mową. Słuchajcie, tak grzeje. Jest dokładnie taka pogoda, jak ja miałam wtedy właśnie w niedzielę. Dokładnie. Czyli koło trzynastej zajdzie słońce.
Tak jest, tak jest w prognozie, żeby było lepiej.
<laughs> Bo, tak?
No.
Bo tak wtedy miało być. Ale dobrze by było, wiecie co, bo ja sobie tak przebrałam spodenki na krótkie, o tak wam pokażę. Na plaży. Łukasz mówi, ale jak? Przecież masz majtki pod spodem. Mówię, dobra, dobra, kurtkę też mam. Więc taki, taki trik, zawiązać kurtkę w pasie, odwrócić się w stronę morza, ściągacie spodnie, wkładacie drugie, elegancko. I tak też będę musiała się przebrać potem w długie, jak się zrobi chłodniej. No i to, i co, i nic. I siedzimy i teraz będziemy jeść. Będziemy jeść, mamy jeszcze na kanapki to, co mieliśmy, wędlinkę, chlebek jakiś, trzeba to dojeść, bo to nosić cały czas, to wiecie. To trochę lipa, a w brzuchu mi burczy, a ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam.
Jak głupio będzie to wyglądało.
Czemu? Dawaj chleb z wędliną. Tu nic głupio, Łukasz, nie wygląda. Patrz, parawan tam jest. Wiecie co, parawanik. Pierwszy parawan widzę nad morzem w Anglii.
Karawan, cudownie, jak w domu.
Także pierwszy parawan, zaraz wam dam, tu dziecko spadnie na głowę.
Robię abandon ship, zaraz będzie wyskakiwać z niego pewnie.
Ach.
Puścić statek.
Nie. Dobra. Jemy. I siedzimy na tym słońcu, ile damy radę. Łukasz podejrzewam, że dłużej, bo ma długi rękaw, ma czapeczkę i ma nogi...
Kurtkę i długie spodnie <laughs> najlepiej.
<laughs> Nie, ma nogi zasypane piachem, żeby go nie spaliło, a ja jestem cała goła na zewnątrz. Nogi mam tak suche, słuchajcie, od tej wody słonej, że to, to jest jakiś dramat. Się musiała nakremować dzisiaj, naoliwkować. Dobra, jemy. Osły idą i siedzimy, odpoczywamy.
Stronger than I ever been. I will get up again. Stronger than I ever been. I will get up again.